No! Jest! Lechu!
Michał, przypaliłeś te włosy.
W drugą stronę!
Jakie stop,
Teraz wal!
Nie!
Teraz walcie! Ale śmierdzi!
Już mi się włosy.
Wal!
Śmierdzi łoniakami.
Na
<laughs>
To są jakieś...
łyso się jutro ścinam, bo kurwa. To wygląda, jakby mnie psy pogryzły.
O teraz wal!
Jakie stop? Adam!
Lechu Adam!
Nagrywasz?
Jaki stop?
Wal tak jak on, tak też.
Tak jak ty zdjęcie robił.
No to wal, kurwa!
Zapali.
A gdzie jest wódka? Kurwa! No weź!
A nie ma filmu już.
Weź zobacz, kurwa, bo ja nie wiem, czy się kręci, czy się nie kręci.
Ale fu, jak wali!
Nagrywa się cały czas. Nagrywaj stąd.
To stąd to kręci.
Nagrywaj stąd!
<laughs>
Dobrze, czekaj. Postawię tu. O, samo się nagrywa, tylko nie zjedź chuju. Stój. Jest.
I bez koszulki.
Bez?
I bez spodni.
Bez spodni?
Tak jest!
Nie namawiaj mnie do złego. Ostatni raz. Nagrywa się?
Jedziesz, kurwa!
Oto jest dzień, który dał nam... Przeleciałem.
A to się nie fajcie w ogóle.
Dobra, nie? Rzuć to grube takie.
To grube trzeba tak dosunąć trochę.
Depilacja klatki.
Przesunąłem ognisko.
Się włosy mi opali!
Fajnie.
Może.